Kaszojady, gówniaki. Jestem matką i mam chorą córkę. Czy przypadkiem pod płaszczykiem żartów nie zaczęliśmy nienawidzić matek i dzieci? Niedawno na TikToku pojawił się taki trend, który pośrednio dotyczył dzieci i jak można się domyślić, spowodował burzę.
Słuchajcie, widziałem pełno filmów takich na TikToku, w których ludzie piszą, co by zrobili w sytuacji niebezpiecznej, czy ratowaliby swojego psa, czy czyjeś dziecko. No i pewnie zastanawiacie się, jak to byłoby w moim przypadku. No ja na pewno ratowałbym swojego psa. A dlaczego? Ano dlatego, że jeśli chodzi o mojego psa, to mam pewność, że on nie jest zapisem. A czyś bachor? Nie wiem,
Bo jak się okazało, ludzie podzielili się na dwa obozy. Dla jednych to zupełnie naturalne, że ratuje się ludzkie życie, bo ich zdaniem jest ono obiektywnie więcej warte niż to zwierzęce. Zdaniem innych oczywistym było myślenie o swoim psie, no bo to jego kocham, co mnie obchodzi jakieś cudze dziecko. I wiecie co? I ja absolutnie nie podejmę się odpowiedzi na pytanie, co ja teoretycznie bym zrobiła, bo wiem, że czegokolwiek bym nie powiedziała, to i tak połowa z was mnie znienawidzi. Więc będę tutaj Salomonem. Ale abstrahując od tego, co moim zdaniem jest moralnie słuszne, a co nieco dziwne, to sam ten trend bardzo mnie zaintrygował i sprawił, że zaczęłam myśleć sobie trochę więcej o tym, jak myślimy o matkach i o dzieciach w społeczeństwie. Moim zdaniem nienawiść do matek i dzieci to jedno z bardziej toksycznych zjawisk, z jakim mamy do czynienia w internecie. Tworzą się takie sztuczne podziały na kobiety, które mają dzieci i te, które tych dzieci nie mają, i między tymi dwiema sztucznie stworzonymi grupami eskalują jakieś potworne wojny i konflikty. I oczywiście nie jest to przypadkowe, no bo jak wiadomo, konflikt jest tym, co napędza algorytmy. A jak widać w naszym społeczeństwie i nie tylko w naszym, decyzja o tym, czy chce się posiadać dzieci i o tym, czy jest to moralnie słuszne i odpowiednie, jest tym, co grzeje chyba najmocniej. Skrajne opinie o macierzyństwie świetnie się klikają, no i tylko napędzają ten sztucznie wytworzony konflikt. W przestrzeni internetowej coraz częściej mamy do czynienia ze zjawiskiem dehumanizacji dzieci. Określenia takie jak bachory czy kaszojady weszły na stałe do potocznego języka, rozgościły się tam i prawie każdy mówi w ten sposób o dzieciach. I z jednej strony oczywiście może to być zabawne, z drugiej strony, jeżeli pomyślelibyśmy o mówieniu o kobietach samice czy baby, no to jednak zapala nam się tu jakaś czerwona lampka, ale kiedy mówimy w taki sposób o dzieciach, no to już nie ma dla nas żadnego problemu. Moim zdaniem jest to niepokojące, ponieważ przyczynia się do rozpowszechnienia coraz bardziej narracji o tym, jakby to dzieci były najgorszym, co istnieje w naszym społeczeństwie. To dzieci są źródłem hałasu, męki i wszechobecnego cierpienia dorosłych. Każdy dorosły, który musi zetknąć się z takim kaszojadem, tak naprawdę potem chyba musi iść na kilka sesji terapeutycznych, no bo to było tak okropne doświadczenie. Okazuje się, że dla bardzo wielu osób to, że dzieci mają prawo uczestniczyć w życiu społecznym oraz że mają prawo do rozwijania się i do wyrażania emocji w sposób adekwatny do wieku, nie jest w ogóle oczywistością. Dla bardzo wielu osób najlepiej byłoby, gdyby Zdaniem bardzo wielu osób najlepiej byłoby, gdyby rodzice zamknęli się ze swoimi dziećmi, nie wypuszczali ich z domu, przypięli je do kaloryferów, a bycie matką w przestrzeni internetowej, no to totalny strzał w kolano. Albo będziesz krytykowana, często przez inne matki, za to, w jaki sposób wychowujesz swoje dziecko, albo będziesz oskarżana o narcyzm i egoizm, no bo jak to, świat płonie, a ty decydujesz się na dzieci.
This is fine. I'm okay with the events that are unfolding currently.
Albo twoja rola pora... Albo twoja rola poza rolą rodzicielską będzie kompletnie negowana. Nie masz przecież prawa być nikim innym poza matką.
Bo my chodzili do szkoły, umiem pisać, czytać. Może nie mogę przeczytać bardzo szybko, ale mi schodzi. <laughs> Ale mogę przeczytać i wiem, co to pisze. Czasem, wiesz, dobrze, że telefony mają ten translator teraz.
To, co szczególnie szkodliwe, to przedstawianie matek jako kobiet, które w wyniku urodzenia dziecka cofnęły się w swoim rozwoju, są mniej inteligentne, mają tak zwany baby brain. Przecież to oczywiste, że matka traci zdolność logicznego myślenia. Tak często słyszy się przecież o baby brain, czyli o spadku funkcji poznawczych spowodowanych hormonami w czasie ciąży i po porodzie. I to dosyć perfidna narracja, bo przekręca wiedzę naukową w taki sposób, żeby łatwiej było nam dyskryminować matki. I oczywiście hormony ciążowe, a także chroniczny niedobór snu mogą czasowo wpływać na funkcje poznawcze, ale nasze mózgi mają ogromną zdolność do neuroplastyczności, w związku z tym bardzo szybko mózg matki adaptuje się do nowej sytuacji i tworzą się nowe połączenia nerwowe. Dlatego też matki bardzo często doskonale radzą sobie w sytuacjach stresowych czy takich wymagających multitaskingu. Oczywiście internet promuje jedynie tę negatywną stronę. Matki stają się tymi, które wyłączyły swój mózg, stają się tymi, które tracą wartość jako partnerka do dyskusji, no i po prostu przestają być interesującymi osobami. To oczywiście może prowadzić do dyskryminacji w miejscu pracy, do izolacji społecznej, do niechęci zawierania znajomości z matkami, no bo przecież oczywiste jest, że będzie mówić tylko o dzieciach. A już kompletnym absurdem jest dla mnie dyskryminowanie matek z dziećmi, a jednocześnie twierdzenie, że psy powinny móc chodzić wszędzie. Najlepsze jest to, że dosłownie w ostatnich dniach pan stop model Dawid Woliński, jeśli się nie mylę, stwierdził, że brzydzi go, kiedy w restauracji widzi matkę karmiącą piersią. Jednocześnie potem sam wrzuca swoje średnio smaczne zdjęcia z gołą klatą. Dawid, ogarnij się.
Jak panie karmią dzieci w restauracji. To też jest dla mnie e, takie niefajne, że przy stoliku obok e, wyjmuje pani pierś i karmi dziecko. Już kilka razy się to jakoś ostatnio bardzo mocno mm, taki jakiś taki fakt mnie prześladuje.
To w takim razie gdzie ma karmić?
Dziwne to w sumie. Nie wiem, no myślę, że, że są takie salki, tak, w większości, bądź jakimś chociażby przy, troszeczkę myślę też, no nie wiem, ja uważam, że jedzenie w spokoju i w ciszy jest Dobre dla wszystkich. W związku z czym nawet dla takiego dziecka chyba zamieszanie restauracji to nie jest dobre miejsce, gdzie powinno spożywać posiłek i dobrze strawić. Myślę, że są ustronniejsze miejsca.
No ale cóż, matki karmiące to jedno, ale w ogóle obecność dzieci w restauracjach jest bardzo kontrowersyjnym tematem. Jest bardzo wiele osób, które uważają, że nie powinno się wpuszczać dzieci do restauracji, ponieważ zaburzają one cały koncept talerzyków. No wiecie, no przecież dzieci tylko krzyczą, biegają, zachowują się jak totalna trzoda, no i tak jak już mówiłam wcześniej, nie powinny w ogóle pojawiać się w miejscach publicznych. I wiecie, ja oczywiście rozumiem to, że są miejsca, które nie są przystosowane do dzieci. Myślę, że dla wszystkich jasne jest, że jeżeli idzie się wieczorem na romantyczną kolację do restauracji, no to prawdopodobnie będą tam sami dorośli. Są jednak miejsca oferujące na przykład ofertę lunchową, czy też miejsca o bardziej rodzinnym, luźnym charakterze, gdzie obecność dzieci jest jak najbardziej naturalna, normalna i nie uważam, żeby była jakimkolwiek problemem. Czy wiesz, że ty też możesz pomóc mi rozwijać ten kanał? Już teraz wejdź na patronite kropka pl slash domagorajek i sprawdź, jakie dodatki dla ciebie przygotowałam. To między innymi dostęp do zamkniętej grupy, możliwość sugerowania tematów, czy dodatkowe filmy dostępne jedynie dla patronów. Możesz też postawić mi kawkę na Buy Coffee to lub kliknąć wesprzyj pod tym filmem i zacząć korzystać między innymi z customowych emotikonek. Dziękuję za uwagę, a teraz wracamy do filmu. Co ciekawe, mam wrażenie, że dosyć często osoby, które tak bardzo sprzeciwiają się dzieciom, bardzo chętnie optują za opcjami dog-friendly. I spoko, jeżeli taki pies jest grzeczny, wychowany, jest na smyczy, no i nie zagraża otoczeniu, no to osobiście też nie mam nic przeciwko temu, żeby uczestniczył sobie również w jakimś miłym experience'ie, na przykład restauracyjnym. Problematyczne jest oczywiście, no jeżeli taki pies zaczyna wzbudzać jakieś nieprzyjemne sytuacje, albo jeżeli ktoś, kto po prostu boi się psów, będzie musiał obok takiego psa siedzieć i to też wpłynie na jego doświadczenie. Mam wrażenie, że jest to takie zjawisko odwróconej empatii, no bo psy traktujemy jako w pełni zależne, niewinne. One przecież nie są w stanie zrobić celowo krzywdy. Z kolei na dzieci patrzymy, no już przez ten ludzki pryzmat. Dziecko jest w stanie celowo zachowywać się nieodpowiednio. Dziecko powinno nauczyć się nie krzyczeć, a jeżeli krzyczy, no to znaczy, że coś jest z nim nie tak, albo rodzice nie potrafią go opanować. I mimo tego, że ten krzyk często nie jest do końca od tych dzieci zależny, no bo nie potrafią jeszcze lepiej regulować emocji, niektórzy dorośli też nie, no to jednak oczekujemy od nich dużo więcej. Są to w końcu świadome istoty, które powinny panować nad swoim zachowaniem. Poza tym w ostateczności psa można wziąć na smycz, założyć mu kaganiec albo po prostu wynieść z takiej restauracji czy ze sklepu. Z dzieckiem trzeba jednak, przynajmniej powinno się, obejść nieco inaczej. Dobrze byłoby, żeby rodzic wyjaśnił, co jest nie tak z danym zachowaniem, no i nie traktował tego młodego, rozwijającego się człowieka w tak obcesowy sposób. No a to jest problematyczne, no bo pies może być po prostu natychmiast wyłączony z tej sytuacji. Dziecko niekoniecznie. To wymaga jednak od nas wszystkich, którzy są świadkami jakiejś sytuacji, cierpliwości, zrozumienia i zaakceptowania tego, że być może przez jakiś czas będziemy czuć dyskomfort.
Internet stworzył sztuczną opozycję pomiędzy kobietami, które świadomie decydują się na niebycie matkami, a tymi, które postanawiają nimi być. Uważam, że to szczególnie destrukcyjne, bo ignoruje złożoność kobiecych doświadczeń, złożoność tych ról i to, że kobieta nie jest po prostu matką lub nie matką. Rozumiem oczywiście, że osoby, które świadomie decydują się nie być matkami, chcą mówić o tym w sieci, chcą mówić o swoim doświadczeniu, no bo nadal, mimo tego, że dzieci rodzi się coraz mniej, jest to jakoś społecznie traktowane jako ta mniej tradycyjna rola. No a jeżeli robi się coś mniej tradycyjnie, no to bardzo często podlega to różnorakim ocenom i niezrozumieniu. I to wszystko jest okej, dopóki nie zamienia się w hejterską tubę skierowaną w stronę osób, które te dzieci mają. To nie jest tak, że ten, który ma dzieci, jest idiotą, a ten, który ich nie ma, jest geniuszem. Wszyscy jesteśmy głupi.
All of my friends who have kids are in hell. I actually don't know anyone who's like happy and has children.
Kiedy Chappell Roan wypowiedziała się na temat matek w swoim otoczeniu, oczywiście mówiła o tym, że widzi to zmęczenie, to wyobcowanie, a nie, że uważa matki za idiotki. No ale jednak, wycięty fragment, brak kontekstu zrobiły swoje. Spora grupa matek w internecie poczuła się tym urażona, no i stwierdziła, że musi teraz pokazać, że to macierzyństwo jednak jest przecież wspaniałe i cudowne. I wiecie co? Pewnie takie jest. Pewnie jednocześnie jest beznadziejne, tragiczne i bardzo męczące. Tak jak każda inna sfera ludzkiego życia. Z kolei bezdzietne kobiety nadal spotykają się z dużą presją społeczną, często ze strony rodziny, że powinny te dzieci mieć, a matki czują się osądzane i oceniane tak naprawdę na każdym kroku ze względu na swoje rodzicielskie wybory. Nikt tu nie wygrywa. Macierzyństwo bywa używane jako broń przeciwko intelektualnym i zawodowym osiągnięciom kobiet. No bo przecież kobieta, która ma dziecko, nie ma prawa myśleć logicznie. Na pewno uaktywnił jej się ten słynny baby brain. Jeżeli matka ma inne niż ty poglądy polityczne, no to pewnie dlatego, że jest matką, więc zgłupiała. Jeżeli ma inne wartości, inaczej myśli o świecie, baby brain. Ale właściwie dlaczego dyskryminujemy matki i dzieci? Prosta sprawa. Żyjemy w kulturze skrajnego indywidualizmu. Każde ograniczenie osobistej wolności jest traktowane jako zamach na nią. No a niestety tak to już jest, że dziecko bardzo często tę autonomię w jakiś sposób ogranicza. Jeżeli to robi, to znaczy, że jest wrogiem i przemocowcem. Ja wiem, że brzmi jak boomer, no ale średnio chce nam się brać odpowiedzialność za dziecko. Ta odpowiedzialność się nigdy nie kończy. Dużo łatwiej jest mieć kota albo psa, który zaspokaja pewne emocjonalne potrzeby, no ale ostatecznie nie jest dzieckiem, nie trzeba go posyłać do szkoły, nie pójdzie na imprezę i się nie upije, no nie robi aż takich problemów. Poza tym żyje kilkanaście lat, tak więc rola kociego czy psiego rodzica dużo szybciej się kończy. Wiecie, jeżeli zwierzę sprawia problemy, to w najgorszym wypadku może zostać komuś oddane. Nie będzie to dobrze widziane, no ale oddanie dziecka, uff, to byłby dopiero ciężar. I żeby nie było, nie mam nic przeciwko przestrzeniom tylko dla dorosłych. Nie uważam, że dziecko musi chodzić wszędzie i przeżyć wszystko do piątego roku życia, żeby nadawało się do życia w społeczeństwie. No ale jednocześnie sądzę, że trzeba dawać przestrzeń rodzicom, no i dzieciom na to, żeby normalnie żyli. Matka ma prawo wyjść z domu, ma prawo mieć życie towarzyskie i ma prawo czuć się mile widziana wszędzie, gdzie przychodzi. I ja wiem, że to będzie teraz jakaś przełomowa mądrość, ale każdy z nas był kiedyś dzieckiem. To nie jest tak, że wszyscy urodziliśmy się już tacy mądrzy, dorośli, cywilizowani i świetnie regulujący swoje emocje. Bardzo wielu dorosłych do teraz zachowuje się jak totalna trzoda i psuje wszystkim innym w otoczeniu ich doświadczenia. Dlatego zachowywanie się tak, jak gdyby to dzieci były tym jedynym przeszkadzającym czynnikiem, jest dla mnie jakieś kompletnie nielogiczne i odklejone. Oczywiście dziecko, które biega gdzieś po restauracji i może na przykład wylać na siebie gorącą zupę, to nie jest dobry pomysł. Ale dziecko, które musi się wypłakać na ulicy czy w sklepie, no niestety, trzeba to przeżyć. Wiecie, zaakceptować ten dyskomfort. Przypomnieć sobie, że te dwadzieścia parę czy trzydzieści parę lat temu pewnie robiliście dokładnie to samo, bo ja wiem, że robiłam. Myślę, że empatia, zrozumienie i próba postawienia się w sytuacji innej osoby jest tutaj kluczowa. Oczywiście możemy nakazać matkom siedzieć z dziećmi w domu, wpuszczać wszędzie jedynie psy, czy tam psieci, psynów, psurki, nie wiem jak to tam jeszcze się mówi, wiecie. Mam koty. Ale czy to naprawdę jest rozwiązanie? Te dzieciaki też muszą się jakoś socjalizować, także po prostu pozwólmy im na to. A to, że jest trochę takich śmiesznych matek, które wrzucają bardzo dziwne posty na Facebook Marketplace czy na jakieś grupki, no to luz, no dajmy im żyć. Po prostu dajmy im żyć. Naprawdę. Dobra?
Baddadan, baddadan.
Baddadan. Badda. Baddadan. Baddadan, baddadan, baddadan.